Takich, co nie wiedzą, bo my wiemy tę trasę, to tam znamy, nie? Bo można odbić później właśnie na Azoty tam.
Wie Pani co, my nie obsługujemy. Ogłoszenie wyników o 17:30. A tu możecie sobie siedzieć i czekać. Czemu nie możecie?
Czekać, dlatego że
Państwo jest rower do wygrania.
Dlaczego w ogóle zdecydował się Pani z córką wziąć udział w tym?
Córka w końcu dorosła i postanowiłyśmy spróbować.
<clears throat> rajdzie? A na co dzień jakoś tak, taka rekreacja jak rower też, czy to tylko jest tak dzisiaj?
Rzadko, bo mamy małego dzidziusia w domu i głównie jemu poświęcamy czas, ale czasami się zdarza.
Tak, w takim razie co dzisiaj tak najbardziej tutaj zainteresowało oprócz tego rajdu i główny powód właśnie startu?
No tak rodzinnie bardziej rodzinnie jakiś sposób rekreacji.
A liczy Pani może na jakieś nagrody, czy to W konkurencjach, czy raczej tak właśnie?
Nie, raczej nie. Nie, raczej rekreacyjnie, zupełnie. Jakaś przejażdżka rodzinna i skorzystanie z ładnej pogody.
A co najbardziej na trasie się podobało?
Różne konkurencje chyba i widoki.
No konkurencje ciekawe były. No i zawsze z ekipą jest weselej.
I codziennie jeżdżą Państwo tak na rowerach, czy to był
Oczywiście, od świtu do zmierzchu. Na okrągło jeździmy, nic nie robimy, tylko jeździmy na rowerach. Powiem szczerze i otwarcie. Zresztą każdy nas zna i może to potwierdzić. Jeździmy do pracy po całym Śląsku, nie, także nie ma problemu.
Ale nie rowerami.
Rowerami też.
Jak zwykle kłamiesz.
A jeżeli chodzi o rowerowe takie wypady, to jest dzisiaj, dlaczego akurat się zdecydowali Państwo?
Przede wszystkim pogoda była super. Skorzystaliśmy z tego, że jest pięknie, ładnie, fajnie, nie? I można sobie po prostu przyjemnie spędzić czas.
Jakieś ewentualnie trudności na trasie może, czy to nie za długa, nie za krótka?
Nie, jest w sam raz, bardzo fajnie, przyjemnie. Po raz pierwszy były takie jak gdyby bardzo łatwe konkurencje, bo polegały na takich prostych jakichś tam czynnościach manualnych, tam zręcznościowych. Nie było trudnych pytań, a tego się najbardziej bałem. Nie, że po prostu nie gorzej wyjść na przykład niż żona, nie?
I tak wyszedł.
Na tym mi najbardziej zależało. A szczególnie konkurencja, gdzie trzeba było miotłą zamieść piłeczki do krążka i dorównałem żonie. Chociaż pierwszy raz miałem miotłę w rękach. Nie?
A mówi Pan, że to teraz wyjątek taki, do który to już raz na takim rajdzie?
Który raz jesteśmy? Czwarty?
Nie, ja drugi dopiero.
Ja jestem chyba też czwarty i w tym jestem lepszy od żony. A to jest jedyna rzecz, w którym jestem lepszy. <laughs>
Czy te 24 km, bo ta trasa akurat nie było to za dużo?
Nie, nie, to jest w sam raz.
A jak w ogóle?
W sam raz jest super.
Jak wyglądała trasa, jak się podobało?
No bardzo ładnie, bardzo ładna ta trasa asfaltowa i trochę jest leśna, a ta leśna jest bardziej taka zdrowsza, bo nie ma tego asfaltu, jednak te toksyny, nie? To tą leśną drogą troszkę, co są ta kamieniowa, czerwona, super się też jechało.
I jak
Bardzo fajne punkty, zabawa wspaniała. No i pogoda dopisała, to jest najważniejsze, nie?
Co się najbardziej podobało? Który
A najbardziej ubieranie 10 rzeczy ubierać, to było najlepsze.
To znaczy jak 10 rzeczy?
10 rzeczy różnych, rękawiczki, klapki, kapelusze, kurtka, bluzka, spodenki, szalik, ten fartuch, wszystko, nie?
Kobieta ubrać we wszystko, krawaty, we wszystko takie rzeczy różne. I ile miała na siebie, to się potem liczyło.
Liczyły punkty, nie?
I był czas na to, ile tam było, nie wiadomo, ile tam było sekund, czy coś tam było i to było wszystko.
Ładnie, no ile czas się trzeba zmieścić w czasie, nie? To było takie też ładne, nie?
No.
No.
Jedynie to mnie zawoliło, jak te albo tam butelki stoły, tam były i to trzeba było rzucić. To ja tak rzucił, że to przeskoczyło mi te pełka. Pełne były.
Trasa jest bardzo świetna, bardzo dobra i szczerze powiem, no nie jest to nasz pierwszy tutaj na tej trasie, także to już byliśmy tu parę razy. Wiem, że tu częściej jeżdżą i tak dalej, no mamy trochę daleko, nie mamy za bardzo jak rowery zabrać, a z Raciborza aż tu jechać to tak troszkę jest męczące, ale nie mówimy, że nie.
Mhm. Czyli, a dlaczego dzisiaj akurat tutaj się?
No bo fajna impreza, lubimy na rowerach jeździć, z małymi na świeżym powietrzu.
Kto zaprosił was?
No i prawda, rodzice tu zaprosili nas na tą imprezę, bośmy też, także to
Bardzo fajna impreza, bardzo fajna impreza, świetna trasa i...
my jesteśmy zadowoleni.
No nie zmęczony, jak się podobało?
Fajnie!
I co, zmęczony? Zmęczony.
Bardzo.
A co najbardziej tutaj na tej trasie?
Karty!
Karty to znaczy?
Takie coś.
Takie coś.
No powiedz, to była konkurencja, tak?
Była konkurencja.
Jedna z konkurencji. I wylosowałaś kilka fajnych...
Jedno.
Trzy.
Trzy, tak?
Tak.
Taka konkurencja była i trzeba było po prostu wylosować w kartach znaczki straży, logo Straży Pożarnej po prostu.
Liczą Państwo może na wygraną, albo to było po prostu takie rodzinne dzisiaj wypad.
Szczerze, jeżeli chodzi o... Ja teraz reprezentuję akurat mężczyzn i oni bardzo ambitnie podchodzą. <laughs> Myślę, że tak, zgodzi się ze mną wielu. Podchodzą do każdej konkurencji. To znaczy na pewno było fajnie, że mogliśmy skorzystać tutaj z córką i z przyjaciółmi. Był to fajny czas. Czwarty raz z rzędu bierzemy udział, także było bardzo miło.